Na zaproszenie ponad trzydziestu samorządowców w konwencie udział wzięli wojewoda dolnośląski Paweł Hreniak, marszałek województwa Cezary Przybylski, kurator oświaty Roman Kowalczyk, wojewódzki konserwator zabytków Barbara Nowak-Obelinda, prezes Wrocławskiego Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej Aleksander Marek Skorupa i dyrektor Departamentu Funduszy Europejskich Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego Magdalena Bednarska-Wajerowska.
Takie spotkania, na których administracja rządowa może spotkać się z samorządowcami, to jest naprawdę rzecz, która jest bardzo cenna. Podejrzewam, że dla obu stron taki głos samorządowców dla administracji rządowej jest, jest bardzo ważny. To, to są spotkania, które powodują, że ja mam wiedzę, czym samorządowcy żyją.
Oceniając wysoką frekwencję podczas legnickiego spotkania, marszałek województwa dolnośląskiego nie ma wątpliwości, że tworzenie konwentów samorządowych ma rację bytu, a zwłaszcza w obecnych czasach, kiedy rząd wprowadza wiele reform, których realizacja spada często na barki wójtów, burmistrzów i prezydentów.
Dla mnie te konwenty mają olbrzymią wartość również dlatego, że stanowiska wypracowywane, uwagi, postulaty, które są wypracowywane, są postulatami większości. Zawsze łatwiej jest realizować czy dyskutować na temat pewnego, nawet trudnego, ale zestawu problemów artykułowanych przez większość samorządowców.
To już drugie samorządowe forum poświęcone najważniejszym problemom subregionu, przeprowadzone w takiej formule. Pierwsze odbyło się w październiku dwa tysiące szesnastego roku w Głogowie, a kolejne planowane jest na maj lub czerwiec w Polkowicach.